Jak zaczynacie z kimś rozmawiać na temat problemu granicy, pana Bąkiewicza, ruchu obrony granic, dla mnie, jak już rozmawiamy o problemach z migracją, to kluczowe są tylko dwa słowa. I żadne z nich nie określa, czy mówimy o migrancie legalnym, czy o migrancie nielegalnym, bo powodów do tego, żeby traktować ich jako zagrożenie mimo wszystko, mimo tego, że są bardzo często ci legalni wykorzystywani jako tania siła robocza, jako płatnicy podatku i tak dalej, to myślę, że tutaj dwa słowa są dużo ważniejsze. Pierwszym z nich jest to, że szkodliwa zawsze, zawsze, niezależnie od tego, czy jest legalna, czy nielegalna, jest migracja masowa. Tym drugim słowem jest migracja niekontrolowana. Zacznijmy jednak od migracji masowej. Dlaczego ona może być szkodliwa? Jakie mogą być skutki migracji legalnej, ale właśnie masowej? Jak one mogą się przełożyć na życie społeczeństwa, które takim zjawiskiem zostaje dotknięte? Tu jako przykład weźmy sobie choćby Stany Zjednoczone z XIX czy z początku XX wieku, kiedy mieliśmy ogromne fale migracyjne z Irlandii, z Włoch, z całej Europy, przecież ogromna ilość Polaków też wyjechała z zaborczych terenów do Stanów Zjednoczonych, żeby tam szukać nowego życia. Razem z tymi ludźmi, którzy szukali zarobku, którzy szukali zatrudnienia, którzy chcieli po prostu przenieść się tam i tam stworzyć sobie nowe życie, razem z tą falą, każdą falą migrantów do Stanów Zjednoczonych trafiały grupy zorganizowanej przestępczości, trafiały mafie, trafiali bandyci, którzy mieli wyroki albo którzy byli poszukiwani na terenie Europy. To, co trafiło do Stanów Zjednoczonych, to oczywiście jak w każdej statystycznie dużej grupie ludzkiej, ogromna część ludzi porządnych, ogromna większość ludzi, którzy chcą normalnie żyć, ale w tej większości, jak w każdej statystycznie dużej grupie ludzkiej, były kurwy, złodzieje, bandyci, hochsztaplerzy, ludzie, którzy nie mieli, absolutnie nie mieli żadnej wartości dla młodego państwa amerykańskiego, które dopiero stawało na nogi. Ta migracja masowa to również kwestia związana z tym, że najczęściej takie ruchy są prowadzone przez ludzi, którzy albo celowo odpuszczają sobie realia, albo są tak zindoktrynowani, albo po prostu zadaniowani jako agenci bezpośrednio obcych wywiadów, albo jako agenci wpływu, że taka migracja najczęściej kończy się tym, że kraj przyjmujący tą wielką grupę migrantów nie stawia im żadnych warunków. Życie uczy i historia uczy, że każda nacja, która nie wymaga od przybyszy tego, żeby stali się jej częścią, żeby się zasymilowali, to wszystko zawsze prowadzi do tego, że tworzone są getta, że tworzą się gangi, że tworzy się podział między jednych a drugich, między lokalesów i przyjezdnych i to podział, który trwa do drugiego, trzeciego i późniejszego pokolenia. Jak nałożymy na to jeszcze typowe dla odreagowania tej pozycji ludzi z gorszego poziomu, ludzi traktowanych nie tak, jak traktuje się sąsiadów urodzonych na miejscu, sytuację, że to drugie lub trzecie pokolenie ludzi, którzy pochodzą z innego kraju, zawsze się radykalizuje, to mamy poważny problem. A jak dodamy do tego jeszcze, do tej masowej migracji, do przestępczości, do tworzenia się gett, do tworzenia się wydzielonych grup, które nie chcą się integrować i jeszcze tematy religijne, to zaczyna nam się ten problem nawarstwiać i zamiast mnożenia pojawia nam się potęgowanie do drugiej, trzeciej, piątej, 17. potęgi.